Cześć, jestem Zuza, a to już mój trzeci rok na biolchemię. Nie było łatwo się tutaj dostać. W końcu ten profil to najbardziej oblegana klasa w całym mieście. Ale powiem wam, było warto. I ani przez chwilę nie żałowałam. Jeśli tak jak ja, marzycie o medycynie, stomatologii, farmacji czy ratownictwie medycznym, ten profil jest dla was. I wcale nie ściemniam tutaj na potrzeby szkolnego marketingu. Mówię szczerze, bo poznałam tutaj naprawdę spoko ludzi, dzięki którym każdy dzień jest cudowny, a atmosfera na naszych korytarzach niepowtarzalna. Myślę tutaj o fantastycznych przyjaciołach, ale też e, doświadczonych i wymagających nauczycielach, którzy potrafią inspirować. Wiecie na przykład, że mamy możliwość obserwowania na żywo sekcji w szpitalnych prosektorium? Albo że bierzemy udział w wielu rozmaitych projektach, dzięki którym możemy poszerzać naszą wiedzę i zdobywać doświadczenia. Jeśli planujecie rozwijać swoje zainteresowania naukami przyrodniczymi, ale lubicie też języki obce, to wybierzcie jedyną w mieście klasę dwujęzyczną, w której nauczycie się biologii i historii po angielsku, a do tego niemiecki i francuski, najpopularniejsze na rynku pracy. Zresztą nie samą nauką żyje człowiek, nawet na biolchemię. Sorki, to mój chłopak. Muszę zaraz lecieć, bo e, oprócz randki mam dzisiaj jeszcze trening siatkówki, która jest dla mnie równie ważna jak biologia czy chemia. A potem muszę powtórzyć jeszcze rolę, bo tak się składa, że gram w Teatrze Ludzi Upartych. Przyszłam tutaj do szkoły z nastawieniem, że będę się uczyła, ale też poznałam wiele ludzi, dzięki którym te dni były lepsze i dzięki którym naprawdę znalazłam kogoś, z kim mogłam porozmawiać i do teraz wiem, że będę utrzymywała z nimi kontakt. Dzisiaj L M K, a jutro? Gdzie będę? Bez względu na to, gdzie się dostanę, wiem, że sobie poradzę, bo tego nauczyła mnie moja szkoła. Oby stała się też waszą.